Jak proste obowiązki kształtują dziecko?
Moja droga. Często myślimy, niech dziecko się uczy, a cała reszta nie ma znaczenia. Ale badania Harvardu mówią coś innego. Dzieci, które pomagają w domu, w dorosłym życiu stają się bardziej samodzielne, pewne siebie i skuteczne. Dlaczego? Bo zwykłe codzienne czynności, sprzątnięcie po sobie, wyniesienie śmieci, pomoc w nakrywaniu do stołu uczą najważniejszej prawdy. Rezultat zależy od działania. Dziecko, które doświadcza, że jego wysiłek coś zmienia, uczy się odpowiedzialności, dyscypliny i sprawczości. Uczy się kończyć to, co zaczęło. Uczy się, że jego wkład ma znaczenie. A takie dzieci, kiedy dorastają, nie czekają, aż ktoś im powie, co mają robić. Nie liczą, że ktoś przyjdzie i posprząta za nich ani w pokoju, ani w życiu. One wiedzą, że wszystko jest w ich rękach. I to właśnie odróżnia liderów od tych, którzy całe życie czekają na instrukcje. Więc kiedy mówisz, uprzątnij po sobie, nie chodzi o porządek, chodzi o charakter. Bo to nie lekcje, oceny czy nagrody tworzą wewnętrzną siłę dziecka, lecz codzienne, proste doświadczenia, w których uczy się, że każdy gest ma znaczenie. Sprzątanie nie jest obowiązkiem. To pierwsza lekcja życia. Lekcja odpowiedzialności, wdzięczności i współtworzenia. Bo kiedy dziecko umie dbać o przestrzeń wokół siebie, potem potrafi zadbać o cały swój świat.